Dzień dobry widzowie, 32 odcinek naszego Daily, kolor czarny, plus 8 potencjalnie rankingu, czyli znowu partia 2199. Czekajcie, widzę, że nie zamknąłem okna i może być słychać, jak pies szczeka. A my szczekających piesków nie chcemy. Dobrze. Mamy sobie znowu naszą obronę francuską, wariant wymienny. Okej, ja tutaj lubię grać przez C6. I tutaj wiem, że można tak grać, ale chyba to nie jest jakieś najlepsze. Chyba tędy jest lepiej na to się po prostu cofnąć grzecznie. Bicie, bicie nas nie boli. To jest nieprzyjemny ruch, bo czasami wchodzi tak, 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 tak. A już można wtedy wtrącić wieżę szach. Okej, przeciwnik zbił, no to bijemy. Przeciwnik prawdopodobnie nas zwiąże. Nie, zagrał tędy. No to tu to gram tak. Tu grę mamy prostą, bo to są najoczywistsze, najprostsze ruchy. Okej, tutaj roszadka. No i teraz goniec tu, dokładnie tak. Goniec A6, bronimy piona. No, tu się za wiele nie dzieje, klasyczna obrona francuska. Także ruch A6. Podchodzi, pion B5. Dobra, mogę też zagrać H6 i H6 się zawsze przyda. Wygonimy gońca, niech zdecyduje, co chce z nim zrobić. Ok, teraz ruch A6. Jak wybije, to jest spoko. A jak nie wybije, to go poprzestawiamy odrobinkę. Okej. Dobra. No i teraz tak. Można rozważyć, czy my tak nie chcemy zagrać. Oczywiście teraz bym tu tracił figurę, więc tak może nieopłacalnie. Być może ruch tutaj, ale myślę, że wieża C1 prosta. Prosta i logiczna. Bo zaraz zagramy skoczkiem tutaj. Mogłem w sumie od razu grać tutaj, ale on wtedy miałby to i potem miałby... Okej. Można grać tędy. Zagra tędy. Wieżą tu mogę zagrać i w sumie stracił tempo. Znaczy gońcem. W sumie stracił tempo, no chyba że zagra tu i zagram tu. To wtedy traci wieżę. No może nie traci wieży, no może mogę wtedy zawsze zdecydować się na odbicie tutaj. No jak zagra tu skoczkiem, no to tu mogę zbić piona jakby. I tu mi nic nie grozi, no bo to jest jakby oddanie figury, a zdobyłem pionka.
Tak, więc jakieś skoczki tutaj nieopłacalne. A jeśli odejdzie tutaj, no to stracił tempo, tak? Więc utrata tempa jest git, ale dla nas. No ten goniec tutaj nie wiem, czy jest wiele lepszy niż tu, ale nie muszę go natychmiast przestawiać, a jak zawsze, że jeśli go wygoni, to na jakieś osłabienia będzie się musiał zdecydować, bo jeśli tak, to jednak to. Okej. Tu chciałem tak zagrać. I myślałem, że on tak zagra. Może wtedy mam to. Takie fajne. Jeśli zacznę od tego, to on zagra tak, tak i tak. I tego byśmy nie chcieli. Tak niestety nie mogę grać, więc chyba po prostu tędy zagramy. Przeciwnik odejdzie tędy. Chyba wybije, on wybije. Trzeba pomyśleć, co dalej. Ruchem, który cały czas chce się rozważyć, jest to, ale po biciu, biciu... Tu, dobra, teraz to mogę rozważyć. Tutaj, bo na to mam to, na to wybijam, a na to już bronię tutaj, więc to jest fajny ruch. Bo na to nie ma tu bicia z uwagi na to, że jest skoczek bije. Okej. Poszła aktywizacja wieży. Dobra. Co poeta ma na myśli? Mogę taki ruszek zagrać, ale to wtedy mi zbije pionka. Okej, czyli wisi mi pionek. Czyli to jest idea naszego rywala. No i zrywa nam tu komunikację. Jak zagram tutaj, to może nastąpić i tak. A jak zagram tu, on zagra tu, ja zbiję, on zbije, ja zagram B5. Kurczę, nie zauważyłem tego ruchu. No może zagram tędy, ale to też nie jest jakiś ruch marzeń. Mogę zbić tu. Jak on zbije tu, no to wtedy miałbym tu. Na bicie tu on zbije mi tu. To raczej mu tak aktywizować nie chcę. No bo chyba jestem skazany na taki ruszek, ale nie jestem do niego przekonany. Oczywiście tak nie można bić. Przeciwnik zagra tędy. Ja biję. On bije raczej tędy. Tak, to wszystko jest w miarę forsowne.
Chciałem zagrać ruch B5. A tu już trzeba uważać, bo tutaj jakieś słabości, tutaj figury słabe są. Na razie nic konkretnego nie grozi, ale kto wie. Okej, przeciwnik odchodzi. Jaka jest idea? Pewnie będzie chciał zagrać tu. Okej, czy ja się nie chcę cofnąć skoczkiem atakując wieżę? Wieża będzie musiała odejść. Ja będę mógł zbić, on będzie musiał zbić pionkiem. Inaczej straci tutaj. Nie głupie na pewno. Więc cofniemy się skoczkiem. Bo ten skoczek i tak stamtąd by się chciał wycofać. Może mogłem coś pożyteczniejszego zagrać, żeby dopiero potem zagrać tędy, ale w sumie i tak nie wiem, co to by mogło być. A jest to ruch z tempem na wieżę, tak? Więc jest to jakiś plusik. Teraz już nie może mi niczym wybić skoczka, więc skoczek tutaj dobrze broni. Okej. To jest sprytny ruch ze strony oponenta. Dlaczego jest sprytny? No bo... Haj, czekaj, a jak zagram tu, on zagra tu. Przynajmniej ta wieża się, ta linia się nam otwiera całkiem. No i będę mógł tu jakoś skoczkiem myśleć, żeby wskoczyć. Tu, tu. Z innej strony wtedy mi grozi wskoczenie tu. Jak zagram hetmanem tu, on pewnie jakiś tutaj. Ja tu. Może tu i tu. Dużo tych manewrów skoczkiem, ale w sumie to mi się podoba. No chyba, że zagra tu, ale a to czego oczywiście nie zauważyłem. A to może zagram wtedy tędy. On zagra tutaj. Ja już mogę wtedy myśleć o takim wskoku. No hetman tu ani tu nie jest jeszcze specjalnie groźny, no bo ten skoczek mi nie wisi. A póki mi nie wisi, to nie wisi mi też mat. Tak chcę to rozumieć i tak to rozumiem. Okej. Dobra, jak zagram tu, to on może wyskoczyć tu i to może być nieprzyjemne. Mogę jakoś aktywizować hetmana i spróbować wskoczyć tędy. To chyba spoko, żeby tutaj jakoś go powiązać trochę. Nie może cały czas tak grać. Okej. Teraz chyba mogę zagrać tędy i na to wskoczyć tu skoczkiem. Teoretycznie mógłbym też tak na to pójść, żeby te gońce wymienić. No bo teraz on może tędy mi chcieć wskoczyć. I bić tu. A chyba podoba mi się tędy zagranie. Atakuję tu skoczka.
Na to bije tędy, wieżą. Bić tutaj nie może, więc pewnie wskoczy tutaj. Ja wskoczę tutaj skoczkiem, zablokując mu możliwości. On pewnie zagra tędy. Ja mogę wtedy zagrać tu na jakieś motywy tego typu. I tak chciałem. A jeśli zagra tak, no to bicie, bicie i mogę zbić to na przykład hetmanem. Cały czas trzeba wtedy na to uważać. Ale jeszcze czekaj, na to nie mogę bić tak. A, na to mam to. Okej. Na to biję to pionem. Ważny detal. Okej. Zagrał ten, no to ja chciałem teraz tu. Aha, tylko na to to masz tu. Już ja biję tu wtedy. W ogóle już teraz jakieś takie ruchy mogą występować. Oczywiście nie teraz, ale ten. Aha, dobra. Bicie. Atakuje tutaj. Najsik. Jak hetman odejdzie po prostu. Okej. To teraz chciałem po prostu wybić. No i dobra. Teraz jest całkiem spoczko, bym powiedział. Hetman tutaj korci, ale tutaj widzę, że dostałbym widełki. Mogę zagrać tędy, zaatakować pionka i wymienić. I chyba się na to skuszę, ze względu na to, że ten skoczek na tutaj stał słabo, a ten skoczek jest tutaj mocny, więc wymiana tego skoczka stąd na tego skoczka stąd byłaby całkiem korzystna. Tak jest co najmniej moje rozumowanie w tej pozycji. Okej, przeciwnik wybija i mamy dwie możliwości. Albo bijemy hetmanem i się ustawiamy, dublujemy, ale wtedy dostaniemy to, albo bijemy wieżą i na to też mogę. Pytanie brzmi, co ja teraz chcę osiągać w tej pozycji. Chcę na pewno to zbić. Bicie wieżą wygląda naturalnie, żeby podłączyć figurę do gry. A chyba zdecyduję się na bicie hetmanem. Wygląda jakoś dla mnie tak sensowniej. Na to posunięcie nie mogę cały czas. Aha, dlatego trzeba było chyba bić wieżą. Chociaż, bo chciałem zagrać tu. Tylko problem z tym posunięciem jest taki, że to wtedy dostanę widły. Wideł dostać nie chcemy. Bo chciałem zagrać tu, żeby cofnąć tu skoczka i zaatakować tu pionka podwójnie. Tylko on ma ten ścipski ruch skoczkiem. Tego skoczka nie mogę niczym innym usunąć wtedy niż skoczkiem.
Dobra. Chcę też atakować słabość. Ja zagram tak, no to to jest ryzykowne. Chcielibyśmy jednak tego skoczka też przywrócić do żywych, bo... Albo czekaj, zagram taki manewr. Zagram tu i zagram tu. Albo tu. Kurde, bardzo bym chciał grać hetmanem tu, ale no niestety, no. Niektóre ruchy są blokujące, chociaż niewykluczone, że to by było dobre. Tak by było dobre ze względu na związania i problemy przeciwnika. No ale... No nie wiem. Wolę zagrać maksymalnie po ludzku te pozycje. Taki ruch nie występuje. Tu będę chciał wskoczyć skoczkiem na to. Znaczy się cofnę, bo dawanie szacha tylko grozi tym, że mi skoczka złapie. Okej. Mogę z tego hetmana wygonić. Teraz mogę tędy już zagrać. On zagra tędy, to tędy, tylko on będzie miał tędy cały czas, ale ja tu biję, on tu bije, ja tu biję, jest związany teoretycznie. Tylko związanie niekoniecznie musi dużo dać, chociaż teraz jak mogę zagrać wieżą tutaj. A jak zagram tu, to mi wisi tu w ogóle pionek. Więc taki wariant trzeba policzyć. Tu, tu, tu. Mogę po prostu zagrać tędy też. Jak on zagra tędy, no to nie wiem. No, mało czasu już mam, więc trzeba jakieś decyzje podejmować. O, tu, tu, tu. No, zagram bezpiecznie. On zagra tędy. Ja piona po bronie wieżą. Później spróbujemy jakoś hetmanem kontrę tworzyć. Mało czasu, więc postaram się zagrać w miarę szybko. Okej, dobra, tutaj. Aha, tu mi pionka atakujesz podwójnie, zatem zdecyduję się go bronić, przesuwając go do przodu, żeby już nie wisiał pod biciem, bo teraz ciężko będzie mu atakować tego pionka. Trzeba jakoś wreszcie zagrać wieżą tutaj, zagrać tutaj, zagrać tutaj i atakować tego pionka.
Mhm. Dobra. Tak zrobimy. Ciekawi mnie, ile rzeczy przeoczyłem w tej pozycji. Pewnie dużo. Zagramy tu, zagramy tu. Zaatakujemy podwójnie tu i tu. Zaatakujemy też tutaj. Także to by było ok. Oczywiście najpierw muszę zagrać tu. O czym ciągle zapominam, żeby nie podstawić tutaj tych wideł. Więc wieża D1. Ok. Wieża D1 tym bardziej się przyda, żeby tutaj bronić. Teraz już niestety to nie jest nasza opcja, gdyż przeciwnika wieża dobrze stanęła. Niestety ten jego skoczek jest naszym największym problemem. Teraz w ogóle myślę, ok. Tu, tu. Skoczek tutaj. No tak zagramy. Atakuje pionka. Jako przeciwnik obroni, to zagrać tu, jakoś wyganiać tą wieżę. Zagrać tu, tu, wymienić. Atakuje pionka, więc pionka trzeba bronić. A bronienie pionka są dwa sposoby, ok. Zagram tu wieżą i spróbuję zagrać tak. Jak on mi zagra tu, pion F6. Jakoś próbować królem podchodzić. No, a teraz to przeciwnik ma mniej czasu, bo mieliśmy kilka ruchów takich dość prostych do gry. Dobra, wieża tutaj, tutaj. Zagrać tu i tu. Tu. Przeciwnik zagra tu. Lub tu. Nie ma innych ruchów. Chyba że coś chce świrować, ale wątpię. Okej. Jakby nie było z szachem, to by można było grać tędy, ale jest bicie, bicie i bicie z szachem. Więc ja zagram tędy. On mi zbije tędy. Mhm. On zagra tu. Ja zagram z powrotem tutaj. Okej. Tu to chcę zagrać tu. Może tutaj?
Tak na przykład, takie coś widzę. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale jak zagra tu, to w ogóle właśnie liczę, żeby tutaj tego piona oddać, żeby wjechać tu wieżą i potem zbić tego piona. Tu grozi mat w 1, wieża musi odejść. Okej. Dobra. Zagram tak i tak. No i nie wiem, czy to jest dobre, bo jednak widzę, że teraz ma to. Dobra, tu to. Tu gram. Jak mi zbije pionka, to wjeżdżam z szachem. Okej, wjeżdżam z szachem. Jak zagra tu, to podstawia widły. Okej. Biję. Gram tu, atakuję tu, atakuję tu. Mhm. Biję. Przeciwnik bije, ja to biję. Przeciwnik gra tu. Tu, atakuję pionka. Okej, podstawiam tego pionka tu. Pewnie to jest obiektywnie remis, ale trzeba byle nie podstawić widełek, bo ma mało czasu. Nie zauważyłem, że on ma aż tak mało czasu. Tu? I nikt będzie mnie chciał tu atakować. Okej, tu to. Tu, atakuję pionka. Zaszachuję go. Zaszachuję go. Kurde, dałem mu podejść, ale dobra. Co? No i się przeciwnikowi skończył czas, ale wydaje mi się, że tam na koniec teraz się już przestraszyłem, bo kurde, przeciwnik miał to posunięcie. Ja nie wiem, co bym po tym zrobił. Ja bym musiał oddać. No bo chyba musiałbym bić. No bo nie widzę innego ruchu. No, że miałbym tak. Ale też może miałem tak. No dobra, sprawdźmy w przeglądzie. Ale udało się wygrać, także robimy analizę. Okej, partia na poziomie 85 dokładności. Myślę, że na taką długość partii, bo to jednak długa partia była to całkiem solidna. Nie popełniłem poważnych błędów, były za to 4 zwykłe błędy, 2 przeoczenia, jakieś niedokładności. Partia ogólnie bardzo ciekawa, w pewnym momencie biały miał trochę przewagę, później ja miałem przewagę, miałem wręcz wygraną pozycję, ale wypuściłem. No zobaczmy, co się w tej partii działo. A działo się dużo. Tak, obrona francuska, wariant wymienny, nie jest to najciekawsze. Okej, tu można grać przez tego gońca tutaj. Wiem, że tak można, ale nie przepadam za tymi wariantami. Zagrałem sobie tak, mamy równinkę, typowy wymienny Francuz, no. Co ja wam mogę powiedzieć?
Tak udało się spoko ustawić. Chociaż przeciwnik... Od razu... Nie, to od razu na G5 bym nie zagrał. Okej. A, taki ruszek miałem. A bicie? Takie możliwości się pojawiają. A to fajne, to nie widziałem tego z daleka. Wow, i w ogóle komplet mówi bicie tędy. Ale dzicz, ale dzicz. Tu się dużo dzieje, tu się dużo dzieje, no dobra. To tego nie widziałem wszystkiego, zagrałem G5, przeciwnik zagrał tak, wybiłem, wybiłem. B5, żeby pionek mi nie spadł. Cofnąłem skoczka. Cofnięcie skoczka było dobre, okej, fajnie. Ten manewr też nie był zły, wieża E1. Nie lubię takich manewrów, no bo to oznacza, że musiałbym bić skoczkiem do tyłu. A wiecie, to już śmierdzi. To musisz tracić tempo, tak. No właśnie, to się wszystko trzyma na jedynych posunięciach, więc... Konia 5. Zagrał tędy. Hetman tu był słaby. Znowu wieża E. Tak źle stałem? Nie poczułem tego. To liczyłem w partii i stwierdziłem, że może mam tak. A nie zgadza się... Taki ruszek ma przeciwnik. Dobra, to tego nie widziałem wszystkiego. Ale było do znalezienia. Okej, on podstawił. Tu wymieniłem. Tu chyba wieżą trzeba było bić. Żeby na to móc grać taki ruszek jak tutaj. Znaczy, coś i tak to nie mogłem tak grać. Aha, hetman tutaj. Dlatego trzeba było bić wieżą, żeby ten hetman mógł się tam zaaktywizować. Okej. Przyjmuję tę argumentację. No tak, bo tego pionka nigdy nie można pożreć, bo już te wieże sprawiają problemy. To tutaj? Król tu. Okej. No wyszło tak, tak, cofnąłem się skoczkiem. Hetmana wygoniłem, zagrałem tędy. Pobroniłem pionka, wymieniłem. Aktywizacja skoczka. Chciałem wymienić, no to tak zagrałem pod wymianę. Ej, to było słabe. Aha!
No dobra, ja to kupuję. To było fajne, bo król byłby bliżej centrum, nie podchodzi pod szachy, a ten skoczek ma większe możliwości. No dobra, to fajne, fajne. Partia poszło tak. Trzeba było cały czas królem. W ogóle A5 najlepsze. A ja zagrałem losowy ruch, bo nie wiedziałem, co grać. Tak. Bicie, bicie, koń tutaj, wszystko najlepsze. Okej, i na czym polega ten ruch? No dobra, za niski czas, żeby takie rzeczy znajdywać. Także, okej. Tu jest równa na koniec. Szach był słaby. No tak, bo te szachy pozwoliły mu króla aktywizować i się zrobiło nawet groźnie. Oddanie tu. To jest remis. Na czym to się remis trzyma? No, <laughs> no to tak nie widziałem tego na tych sekundach. Nagrywam zakończenie jeszcze raz, także drodzy widzowie, dziękuję wam za oglądanie, zapraszam do subskrybowania kanału, zostawienia łapeczki w górę, zapraszam na streama tak około godziny 17 myślę, może 18, a może jeszcze później, a będzie dziś stream, bo się przygotowuję do turnieju, o którym wam więcej opowiem jutro w piątkowym odcinku. Także drodzy widzowie, jeszcze raz dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek z Daily już jutro, także widzowie, siema!